Cześć, witam. Jak już widzicie z tytułu filmu, dziś opowiem o książkach, a będzie ich dużo, bo aż sześć, będę leciała jak Pershing, o książkach pochodzących z różnych krajów i napisanych w różnych językach, ale przetłumaczonych oczywiście na polski. Pierwszy tam wymieniony w tytule to jest język baskijski. Dlatego, że ta autorka i ona właściwie była zaczynem do powstania tego filmu. Autorka nazywa się Karmele Jaio, chyba tak się czyta. I ta autorka jest to baskijska pisarka urodzona w Vitorii, stolicy kraju Basków. Pisze po baskijsku i kastylijsku. I tu mam przed sobą zbiór jej opowiadań, wydany w tej serii z żurawiem. Seria z żurawiem charakteryzuje się wspaniałymi okładkami. Nie wiem dlaczego zawsze kojarzą mi się z Japonią. A tutaj jesteśmy w kraju Basków. Tytuł zbioru To nie ja. Jest tu dziewięć opowiadań chyba. Nie, źle. czternaście opowiadań. Bohaterkami wszystkich są kobiety. Kobiety czterdzieści plus. No i może dlatego te opowiadania mnie nie zachwyciły. To znaczy, no nie mogłam się utożsamić z bohaterkami. Język też jakiś taki mi się wydał nieciekawy. No w ogóle nie, nie, to nie są moje klimaty, do mnie nie przemówiło. Oprócz dwóch. Pierwsze opowiadanie nosi tytuł Krzyk. I teraz y, przeczytam maleńki fragment. Jeżeli u Was w domu jest tak samo, to to opowiadanie się Wam spodoba. Mój mąż jest wielkim fanem piłki nożnej. Wróć, więcej niż fanem. Jest jej wyznawcą. A więc nasza bohaterka mieszka z mężem, który jest fanem piłki nożnej. Obserwuje go, kiedy, jak reaguje emocjonalnie na każdego gola spalonego i takie tam różne. A że jest początkującą pisarką, no to to przynosi jej korzyść, bo mm, okazuje się, że w jej książkach pojawiają się też emocje. I drugie opowiadanie pod baskijskim tytułem Peritas en dulce, co oznacza karmelizowane gruszki. Karmelizowane gruszki to jest nazwa piersi kobiecych. I tu pierwsza scena to jest miętoszenie tych gruszek, czyli piersi przez pielęgniarkę w czasie wykonywania mamografii. Każda z nas, która to sobie wykonuje, to wie, jak bolesne jest to miętoszenie przez pielęgniarkę. No i dalej się też to miętoszenie objawia w różnych innych sytuacjach. A więc to nie ja, baskijska pisarka, ale nie dla mnie. Dalej przenosimy się do strefy języka niemieckiego. I tu jesteśmy w Austrii.
Zaraz muszę sprawdzić. Tak, jesteśmy w Austrii. Książkę dostałam od Joanny, za co bardzo dziękuję, bo książka bardzo mi się podobała, czyli Monika Helfer, Hałastra. Tytuł, słowo, no już arkani-, archaiczne, wyszło z mm, użytkowania, bardzo rzadko się używa. Przypomnijcie sobie, co oznacza słowo hałastra. I, i bohaterka, to jest, ma być tryptyk, czyli trzy części, opowieść o tej samej rodzinie, y, mieszkającej na wsi austriackiej, którą mieszkańcy zwią hałastrą. Ta rodzi-, akcja dzieje się w czasie przed, w czasie po pierwszej wojnie światowej. Jest rodzina Maria i Józef, mają kilkoro dzieci. Józef dostaje powołanie na wojnę, pierwszą wojnę światową. Dzieci zostają z matką, a on wraca. Jedno z dzieci mu się nie podoba, mówi, że to nie jest jego. To jest mała Greta. Greta, której on nie dotyka, nie bije, w ogóle jej nie zauważa. I to jest matka narratorki tej opowieści, która właśnie historię swojej rodziny opowiada. Rodzice umierają, dzieci zostają same, na czele staje najstarszy brat i znów cała wieś mówi o nich hałastra. Książka bardzo mi się podobała. Obraz pragnień, marzeń tej rodziny, a szczególnie przepięknej kobiety Marii, jest tu wspaniale przedstawiony. A, a zakończenie jest takie. Prawie wszyscy, o których piszę, leżą już w ziemi. Sama jestem stara. Moje dzieci żyją, prócz Pauli, która mia-, y, y, miała tylko dwadzieścia jeden lat. Często chodzę na jej grób i mówię wtedy, widzisz, gdybyś żyła, nie odwiedzałabym cię tak często. Byłoby mi niezręcznie tak często cię odwiedzać. Otworzyłabyś drzwi i mówiła, mamo, to znowu ty? Polecam Hałastrę. Naprawdę świetna książka. Monika Helfer, Hałastra. Ym, jesteśmy dalej w języku niemieckim, z tym, że przenosimy się do Szwajcarii. Za sprawą tej książki i jej autorki. Mówię, książka wspaniała. Port- no ale wszystko od początku. Yy, Margit Schreiber, Paskudna dziewczyna. W Alpach jesteśmy. W górskiej, no bo jaka może być inna, alpejskiej wiosce szwajcarskiej znajduje się przytułek dla biednych i w tym przytułku pojawia się niesamowita kobieta Rosie de Belle, która opowiada swoje życie. Ona wywodzi się z tych terenów i na starość w to samo miejsce przybyła. Opowiada historię niesamowitą. Jest połowa dziewiętnastego wieku, tak? Nasza Rosie zostaje wygnana ze wsi, bo jest gębą do żarcia, przybywa do Wielkiej Brytanii z uchodźcami i tam wyławia ją z tłumu pan Lent, który jest Impresariem. Jego skarbem jest kobieta małpa. Przywiózł ją ze Stanów Zjednoczonych. Kobieta jest cała owłosiona, a więc show organizuje, obwozi ją jako dziwowisko po wszystkich możliwych miejscach, dociera wszędzie i a ludzie płacą. Płacą, jego konto rośnie. Jest to cyniczny impresario, który zmusza swoją, jak nazywa, skarbem, swoją inwestycję do wszystkiego, żeby tylko zarobić pieniądze. Na przykład do badań, bo w kolejce ustawiają się profesorowie, studenci i którzy chcą zbadać to dziwowisko, kobietę małpę. Mm, oczywiście odmawiają jej uczuć życia wewnętrznego, to jest przecież zwierzę. Występuje na arenie i w innych możliwych miejscach. No i właśnie ta Rosie zostaje zatrudniona przez pana Lenta jako służąca dla, dla właśnie tej kobiety małpa. A ta kobieta małpa ma imię i nazwisko. Nazywa się Julia, żebym się... Kobieta małpa, Julia, już wam mówię, Julia Pastrana. Julia Pastrana ma imię i nazwisko. I e, jak mówię, wszyscy się ustawiają w kolejce, żeby ją zbadać, zmierzyć, zadają jej ból, ale przecież to jest tylko zwierzę. I taką Julia staje się dla Rosie wszystkim. Dla Rosie Julia Pastrana nie była potworem. Ja rozumiałam, że Julia była jej matką, dla niej matką, której nigdy nie znała, i córką, której nigdy nie urodziła, gwiazdą przewodnią i siłą napędową je, jej kroków. Tak um, mówi temu dyrektorowi przytułku dla ubogich. Co tu ja mam? A, y, badał Julię nawet Darwin, który o niej powiedział tak. To niepojęte. Darwin nie zalicza Pastrany do nowej rasy, nie zalicza jej również do wcześniejszej zwierzęcej formy. Widzi w niej kobietę człowieka, rzadką formę, ale wciąż kobietę. Tak się wypowiedział największy autorytet y, ówczesny w tej dziedzinie. A teraz ym, badania. Bo nikogo, ból nikogo nie interesuje. Często godzinami stoi naga i zmarznięta w sali pod spojrzeniami napawających się jej widokiem małoletnich studentów. Raz ofuknął ją medyk, bo szczękała zębami. Zapłacił za pełną godzinę. To tylko oglądanie, ale zadają jej ból, puszczają krew. I ta przyjaźń, która rodzi się między dwiema ofiarami pana Lenta, czyli między Julią i Rosie jest naprawdę fascynująca. Obraz dwóch ofiar, które jednakowoż, jak to się nazywa, syndrom sztokholmski, nie mogą się uwolnić od swojego prześladowcy. Kiedy zainteresowanie Julią spada, Lent musi coś zrobić, żeby podbić to zainteresowanie, a więc żeni się z nią. Julia ma nawet dziecko, rodzi dziecko, chłopczyka. Pan Lenz bardzo się cieszy, bo chłopczyk jest jeszcze bardziej owłosiony od matki. I już wyobraża sobie przyszłe dochody. Wspaniała, naprawdę książka świetna. Te portrety, ten cynizm, to zagubienie, to przywiązanie ofiar do swojego kata, ta opowieść, ten, co? Show must go on, czyli cyniczne zarabianie na wszystkim i na wszystkich. Świetna książka. Naprawdę polecam. Chociaż połowa dziewiętnastego wieku, ale wiele analogii z czasem współczesnym możemy znaleźć. Czyli szwajcarska Margit Schreiber, Paskudna dziewczyna. Ania z mm, Portugalii przysłała mi cztery książki i ja przeczytałam już dwie i teraz chciałabym je Wam przedstawić. A więc przechodzimy do języka portugalskiego. Co tam? José Saramago, Mały pamiętnik, laureat Nagrody Nobla, tak, w dziewięćdziesiątym ósmym roku otrzymał. I tutaj Mały pamiętnik, napisany przez noblistę, kiedy miał osiemdziesiąt cztery lata. Wraca pamięcią do swojej rodzinnej wsi, wraca pamięcią do wydarzeń, przedstawia swoje fascynacje miłosne. Opisu, bardzo mi się podobał opis, relacja, przedstawienie tej wsi, na przykład targu świńskiego. No także polecam. No widzicie, że tak entuzjazmu to nie za... No bo, no ale każdy ma prawo napisać pamiętnik, polecam. Nie czytałam niczego innego Saramago, więc y, może powinnam, a nie od małego pamiętnika. I teraz y, książka zatytułowana Księga. Jak on się nazywa, ten autor? Księga. José Luís Peixoto. Mm, tak. To jest y, historia emigracji portugalskiej do Francji. Otóż jesteśmy w małej portugalskiej wiosce Idal Iladio, tak. Zostaje porzucony przez matkę, kiedy ma sześć lat. Matka podarowuje mu książkę, żeby się z nią nigdy nie rozstawał, ale zostawia go na tam przystanku, a sama odjeżdża w siną dal. I Ladiem zaopiekował się murarz z tej właśnie wioski, José, i sobie mieszkają, ale marzeniem chłopca, jak i wielu mieszkańców z tej wsi, jest emigracja, emigracja do Francji. I Dario podejmuje kilka takich prób, aż wreszcie mu się udaje. Jest we Francji.
I tam poszukuje swojej ukochanej, bo w rodzinnej wiosce zakochał się w Adelaidzie i obiecali sobie, że się nigdy nie rozstaną, ale los ich że był okrutny i musieli się rozstać. Adelaida trafiła do Paryża, tam z, ze znajomą jej mężem. No i w tym Paryżu pracowała z... Aha, miała właśnie tę księgę, czyli tę książkę pod, od Idalia. Pracowała w bibliotece, aż wreszcie tam wyszła za mąż i urodziła syna. I temu synowi nadała imię Książka. Nikt nie chciał tego imienia zarejestrować, ale ona mówiła, że to jest imię portugalskie. I no i właśnie ten książka yy, opisuje historię swojej rodziny, czyli Idalia, wioski i matki. Do tej wioski wielokrotnie z matką wraca. Cała ta część jest świetna. Zdenerwował mnie tylko ten cały książka w ostatniej części, kiedy tak narcystycznie popisuje się swoją erudycją, bo skończył studia na Sorbonie, pisał pracę o kim tam? O Nabokowie chyba. Swoją erudycją się posługuje. No i ostatnia część jest taka postmodernistyczna, a to jest nie dla mnie. Czyli więcej niż dwie trzecie, osiemdziesiąt procent książki naprawdę świetna. Życie w Portugalii, potem te francuskie losy naszych portugalskich bohaterów. Świetne, czyli księgę i książkę polecam. No i na koniec zaskoczenie dla mnie samej. Zakochałam się bowiem w bohaterze tej małej książeczki. Małej, bo jest taka maleńka, napisana przez Francuza Henri Michaux, zatytułowana Niejaki Piórko, wydana przez czułego barbarzyńcę. Michaux, francuski pisarz i malarz urodzony w Belgii. Jeden z najbardziej inspirujących i oryginalnych dwudziestowiecznych artystów. Tom zawiera jego surrealistyczną prozę poetycką, prze, e, przedstawiającą perypetią zagadkowej i niepokojącej postaci niejakiego Piórki. Wcale już się przestraszyłam. Mówię, surrealizm i tam tak, ale jakież to jest wspaniałe. Bardzo mi się podobało. Piórko to jest człowiek nikt. Jak oni tu go nazywają po angielsku? Ewe, Everymana. Everyman. Taki mały człowieczek nikt, ale los go katuje wszelkiego rodzaju nieszczęściami, wpychając pana Piórko, Piórkę w różne surrealistyczne, nie bardziej absurdalne sytuacje. Na przykład już y, pierwsza proza, mała proza, za ty, tu już wam już, już mówię, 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 y, jaki tam?
On odmówił przyjęcia jakiejś nagrody, ten Michaux, no ale jednak. Pierwsza mała proza to jest Spokojny człowiek, a kończy się tak. Jak to, mówił sędzia, jak pan ma, nam wytłumaczy fakt, że pańska żona poraniła się do tego stopnia, iż znaleziono ją poszatkowaną na osiem kawałków, a pan, który leżał przy jej boku, nie tylko nie zrobił jednego ruchu, aby jej w tym przeszkodzić, ale nawet niczego nie zauważył. W czym tkwi sedno sprawy? Jeśli o sedno sprawy chodzi, w niczym nie mogę panu być pomocny, pomyślał Piórko i zasnął. Inna sytuacja. A, Piórko w restauracji. Tu jest wspaniałe. Piórko wchodzi do restauracji i nie zaglądając do menu, zamawia kotleta. Kelner przynosi mu kotleta, pan Piórko pałaszuje z, ze smakiem. Nagle podszedł metr hotel, łypnął na niego groźnie i powiedział głosem niskim i tajemniczym. To, co pan ma na talerzu, nie figuruje dzisiaj w karcie. I się zaczyna. Pomimo już Piórko zaczął przepraszać, to nie, przed jego kotletem i przed nim pojawiają się coraz to ważniejsze persony. Yy, właściciel restauracji, policjant, a nawet tajniacy, którzy, yy, którzy co? Yy, no, yy, piórka, piórko yy, obwiniają o to, że nie je potrawy znajdującej się w menu, tylko poza nim. No i wszelkie kary. I kolejne opowiady to tylko są przykłady, jak to tu jest wspaniałe w apartamentach królowej. Piórko zwiedza w Danii duński pałac królewski. No i kiedy tak się przechadza, zaczepia go dama, łypie na niego, okazuje się, że to jest królowa. Dama zaciąga piórkę do swojej sypialni, a tam się roznegliżowuje i piórkę roznegliżowuje. Obaj leżą w, ło- w łożu królewskim, gdy nagle... I wtedy właśnie wszedł król. Cóż, zdania napisane wielkimi literami. Cóż za wspaniała... Nie, to nie jest puenta. Ale no zachwyciłam się panem Piórką. Pan Piórko, jak liść, na, jak piórko na wietrze, los go w te i we w te yy, i zawsze źle. Kiedy już wyląduje na ziemi pan Piórko, no to zawsze w taką kabałę się pakuje, że coś niesamowitego. Polecam, polecam, polecam. Pan Piórko Henri Michaux. Coś pięknego. Nie wiem, jak długo ten film już trwa, ale tak nabrałam ochoty na filmy, które, w których będę przedstawiam książki z różnych kręgów językowych, że następny film poświęcę językom środkowoeuropejskim. I co to będzie tak? Język rumuński, Filip Florian, Wszystkie sowy. Język chorwacki, Slawenka Drakulić, Niewidzialna kobieta. Język słowacki, Monika Kompanikowa, Piąta Łódź. I język jak mołdawski, Tatiana Tybulec, Szklany Ogród. Ta Tatiana od książki Lato, w którym matka miała zielone oczy. Bardzo mi się ta książka podobała, była recenzowana przez wielu. A teraz oczywiście zapraszam do dyskusji o książkach, które dzisiaj pokazałam i o tych, które będą w następnych filmach. Dziękuję, do zobaczenia.